Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z serii Biedne Gospodarstwo. W dzisiejszym odcinku po raz pierwszy przedstawimy sobie nasz nowy nabytek, który już tam widzicie, w oddali sobie stoi. A z czym? To zaraz wam powiem. Jak widzicie, no już jest wyprowadzony z, z garażu. Tam sobie sześćdziesiątka stoi. Ale dzisiaj właśnie będziemy pracować Ursusem. Będziemy go testować po raz pierwszy w polu z agregatem i siewnikiem. Taki zestaw uprawowo-siewny sobie zrobiłem. Właśnie zakupiłem sobie niedawno taki agrolift, jak widzicie. Nawet pasuje do tego siewniku. Dzisiaj będziemy sobie właśnie siać jęczmień. Jak widzicie, nawet ten zestaw ładnie pasuje. Też jak widzicie, możecie zauważyć, że właśnie dokupiłem sobie, znaczy kupiłem sobie w ogóle obciążnik. No bo ja, jak powiem wam, podpiąłem ten zestaw, to Ursus stanął dęba. Więc zdziwiłem się trochę, myślałem, że jednak da radę, ale jednak obciążnik był tutaj konieczny. Więc co, wy na wstępie zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, kto jeszcze nie ma. No i napiszcie komentarz hashtag testy, a ja przypnę serduszko. No i co widzowie, myślę, że nie będziemy przedłużać, tylko siadamy do Ursusa. Podnieśmy to wszystko w ogóle. Czekajcie, muszę tutaj... No widzicie, jak to się wszystko podniosło? Dobra. Nasiona już oczywiście w siewniku są. Możemy go odpalić. I będziemy jechać na takie pole, powiem wam od razu, no jedno z takich właśnie najdalszych od gospodarstwa, więc myślę, że w trakcie drogi po prostu zrobię wam cięcie. I potem no zrobię wam cięcie, żebyście po prostu nie musieli oglądać tej drogi, jak będę tam jechał, bo to trochę bez sensu. Dobra, teraz, teraz jeszcze sobie trochę z wami pogadam. Możemy sobie lampę już zapalić, żeby potem nie zapomnieć, jak będziemy wyjeżdżać już na drogę główną. Na tym polu, jak pamiętacie, dawno nie było właśnie odcinka. Z tego względu, że daleko, nie chciało mi się nagrywać, już wiecie jak, jak to jest. Sam sobie po prostu tam poza odcinkami działałem. A teraz akurat przyszła okazja, że na filmie znowu pokażę wam to pole, jak, jak tam w ogóle to, to pole wygląda. Bo się tam trochę zmieniło. Dobra, zwolnijmy sobie. No, można skręcać tutaj to kierunkowskazu nie będę puszczał, bo nie ma sensu. Jak ten zestawik trzyma się jakoś, dobra. To jest dobrze.
Od razu wam powiem na wstępie właśnie, że to pole jest uprawione, ale podpiąłem właśnie ten agregat po to, żeby jakoś to pole jeszcze, żeby jakoś tą ziemię tak spulchnić trochę, zruszać ją, bo po zimie to wiadomo, jaka ta ziemia jest taka stwardnięta i wolę jakoś, jakoś ją jeszcze tak przerzucić raz. Więc co widzowie, myślę, że teraz zrobię krótkie cięcie. Jak już będę blisko pola, to odpalę kamerkę znowu, no i pokażę, jak ten zestaw będzie się w polu spisywał, więc do usłyszenia za moment. Okej, dobra, chyba się wszystko nagrywa. Witam was po krótkiej przerwie, a już właśnie tutaj sobie dojeżdżam do tego pola. No zaraz to tutaj będzie. I będziemy sobie siać ten jęczmień. Tu mówicie co, już sobie zwolnię. Tutaj sobie skręcimy. Pojedziemy tak od tyłu tego pola bardziej. O. Lampy też już można zgasić, bo to na polnej drodze to tam nie opłaca się. Tu taki gę-, gęsty las. Możecie zauważyć. No ale taki strasznie taki i brzydki trochę. To jest to pole? Tak, to jest to pole. Powiem wam, bo już dawno tutaj nie pracowałem. I aż się trochę gubię. Dobra, trzeba to wszystko opuścić. Dobra, no i siejemy. Zobaczymy, jak ten Ursus będzie się spisywał. Nawet idzie, powiem szczerze wam, nieźle. Nie tak źle idzie nawet. Sieje to się tam? Sieje się, dobra. Jest dobrze. Nie tak źle nawet, jak możecie zauważyć. Daję sobie radę na spokojnie z tym siewniczkiem i tym agregatem. Dobra, i tak to. Pozwólcie, że taki, taki panel odpalę trochę pomocny. Że tych dwa w tym Ursusie też jest, bo to taki już nowszy trochę sprzęt, nie, nie to za sześćdziesiątka, wiadomo. Myślę, powiem, że będę tak właśnie raz przy razie jeździł, nie ma co. Yy, raz z jednej, raz z drugiej, o to mi chodzi. Dobra. I robimy kolejny przejazd. Fajny ten Ursus, powiem, naprawdę taki ładny, ładny jest. Spisuje się. No i to się ceni, powiem, naprawdę. Fajny, fajny ciągnik to podstawa. I przede wszystkim mocny, no. Jakby nie patrzeć. Nie wiem, czy słyszeliście, ale właśnie mamy podobno do szkół wrócić. Od, od siedemnastego. Bo piętnasty to jest jak coś. Tam piętnasty podali. Ale oczywiście piętnastego maj to jest sobota. No coś się najwidoczniej pomylił.
I właśnie od, od tego siedemnastego mają być te lekcje hybrydowe. Ale zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Ja jestem, powiem wam, że przeciwko temu, żebyśmy wrzucili. Bo to jednak, wiecie, na miesiąc to się nie opłaca z drugiej strony wracać. Bo po, po co w sumie, no tak sobie pomyślcie. Co to, co to wam da, że pójdziecie do szkoły na ten miesiąc, no. Lepiej dociągnąć to zdalne i tak będzie po prostu lepiej. Cały czas to ryzyko gdzieś tam jeszcze w tej czwartej fali może być. No i według mnie to lepiej by było jeszcze tego wirusa wykurować, żeby tą liczbę zakażeń zmniejszyć. Wiadomo. No i wtedy będzie fajnie. I od września na spokojnie pójść do szkoły. A no nie wiem, co ten rząd chce robić. Według mnie to jest według mnie trochę taka właśnie głupota. Ale no cóż. Jak będą kazać iść, no to się pójdzie, no bo z drugiej strony mieć takie potem nieobecności z, z głupoty, no to wiecie. A tak to w tej Polsce niestety jest, no co poradzić mogę na to. Takie to życie. Ale jak by nie patrzeć, prawie pół pola mamy obsiane, bo to pole jest takie właśnie małe. Jedno powiem wam, że z mniejszych tych pól, które posiadam aktualnie. Największe pole to jest właśnie chyba to, co sialiśmy wtedy pszenicę z tym moim kolegą? Czy to był... Tak, to był mój kolega. Nie, sąsiad, myśmy mieli ten samego tego wtedy tego John Deere'a. Tak, to, to jest, to jest właśnie moje największe pole w dzierżawie jest, bo to nie moje, które kupowałem, tylko po prostu jest w dzierżawie. Tu się widzę, no nieźle wysypały, ale no to cóż. Dobra. No i fajny, powiem wam naprawdę, ten Ursus spisuje się. Jak możecie sami zauważyć. Ładnie pracuje w polu. Mam nadzieję, że to się wszystko wam nagrywa teraz, bo tutaj nie mam poglądu, podglądu na kamerę GoPro. Niestety tutaj nie ma. Jak wiadomo, jak mam na głowie, no to nie widzę, co tam jest. Mam, mam nadzieję, że wszystko się nagrywa. Tam baterię w kamerce zmieniałem niedawno, więc myślę, że jest git.
Przypominam właśnie o zostawieniu łapeczki w górę, subskrypcji z dzwoneczkiem, kto jeszcze nie ma, bo to jest dla mnie bardzo ważne. Jak zosta-, jak zostawiacie te łapeczki w górę, jak subskrybujecie ten kanał, to jest takie, powiem wam, motywujące dla mnie, to jest takie fajne naprawdę. Jak widzę, że wy to oglądacie, że chcecie nawet te odcinki, to to jest takie dla mnie, takie budujące mnie, że tak powiem. Właśnie. Też właśnie nie, niedługo będziemy też kukurydzę sadzić, ziemniaki chyba, znaczy ziemniaki nie chyba, tylko na pewno. To się tak właśnie zastanawiałem, żeby może buraki cukrowe by zasiać też. Tylko że nie wiem gdzie, powiem wam, bo nie mam w zasadzie jakiejś możliwości dużej właśnie, bo tych pól trochę mało. W sumie jakbym takie pole jakieś może podzielił, że trochę ziemniaków, trochę buraków, nie wiem. Nie, jeszcze się powiem nad, nad tym zastanowię. Ale to jak będę wiedział, to wam po prostu dam znać w kolejnym filmie. Jak nie w, nie, jak nie w kolejnym, to w jakimś najbliższym. Więc tak, co tu jeszcze wam mogę ciekawego powiedzieć? Teoretycznie to u mnie wszystko w porządku jest. Powiem wam tak szczerze. Już niedługo powinno się pokazać. Znaczy nie pokazać, tylko tak. Bo powinien być kolejny odcinek z serii Work in Progress mapy. A to musicie jeszcze trochę czekać. I też wam tam pisałem ostatnio post na karcie społeczność. Odnośnie tego, że i tam zawarłem właśnie takie coś, że będą niedługo duże zmiany na kanale. Spokojnie będą, tylko muszę właśnie mieć trochę czasu wolnego od tych lekcji i od tej mapy trochę też. Bo teraz właśnie tą mapę przez tą majówkę trochę właśnie pocisnąć, żeby potem mieć trochę luzu. I te zmiany na kanał, na kanał, które będę chciał prowadzić na kanał, już będę chciał niedługo realizować. Ale też wszystko zobaczycie w swoim czasie, jak będę miał po prostu więcej czasu, bo teraz powiem wam, z czasem jest naprawdę średnio. Też jak możecie zauważyć, na kanale live'ów praktycznie w ogóle nie ma. Ale no tak to właśnie jest u mnie, że czasu jest mało, a roboty dużo, no i... I też mi się tak czasami po prostu nie chce, szczerze mówiąc, bo tego jest potąd.
Że się wszystkiego po prostu nie da ogarnąć. No ale mam nadzieję, że jakoś to wszystko dam radę pochytać i będzie, będzie fajnie. Później. Dobra, nie wiem w ogóle, który nam mamy minutę odcinka. Ale akurat sobie to parę dokończymy i będziemy kończyć. I teraz te filmy trochę takie dla was dłuższe robić. Ostatnio zauważyłem tak, że nawet te filmy nawet takie takie długie były. Więc fajnie. Też dzięki wam w ogóle za przyjęcie tak fajnie tych odcinków z zakupu nowych nabytków. Między innymi, między innymi tutaj mówię o zakupie tego Ursusa, bo on naprawdę zrobił odcinek, ładne statystyki. Więc się z tego bardzo cieszę. Fajnie, że wam się spodobało. No, odcinek z zakupu New kombajnu nowego. Nie New Holland, nie New Hollanda, tylko John Deere'a. Trochę słabiej, ale też fajnie nawet się przyjął. Więc super, ogólnie mówiąc. No bo ostatni przejazd to sobie jeszcze poprzeczniaki ogarnę. Ale to już później. Jak się z wami pożegnam, bo już po prostu nie chcę tutaj kręcić po tych poprzeczniaku. Ursus spisał się. Naprawdę bardzo fajny zakup. Polecam ogólnie wam takiego traktora. <laughs> Tak powiem, taki ciągnik oczywiście. Dobra, wy powiecie co, ja sobie jeszcze bym tak może przejechał tutaj miedzą tam na poprzeczniaki, bo tam jest trochę więcej słońca i ładniej będzie on po prostu się prezentował ten Ursus. Kurde, zawróciłem o pień drzewa, kurczę, powiem wam, że niedobrze. Dobra, sobie tutaj gdzieś stanę na miedzy. No, zgasimy go, żeby nie chodził nam na darmo. Dobra, więc co, myślę, że wam się taki odcinek spodobał. Jeżeli tak, zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, kto jeszcze nie ma. Napiszcie komentarz, co sądzicie o tym zestawie. Mi się on bardzo podoba. A ja właśnie poczytam sobie chętnie opinie wasze o tym zestawie. Ja się teraz z wami żegnam. Do kolejnych. Trzymajcie się. No i cześć. Na razie.